Moi drodzy, witam w poświątecznym odcinku z World of Tanks. I, i słuchajcie, sorry, że nie nagrałem w Boże Narodzenie, w drugi dzień świąt i w trzeci, ale no z, po prostu no z, z, troszeczkę nie miałem czasu, bo święta w pierwszy dzień e, rodzina przyjechała, to mm, miałem taką małą imprezę, bo jak wiecie, tylko pięć osób max można zaprosić, no to była taka mała impreza. W drugi dzień to znowu e, w domu spędziliśmy czas, no a wczoraj to też w domu, tylko do kościoła, no i tylko tyle. No i dzisiaj myślę, że nagram dla was World of Tanks, bo muszę zobaczyć, czy są jakieś nowości. A jak słyszycie mlaskanie w mikrofonie, to spokojnie, ja nic tam nie seplenię, albo to tylko mam gumę. Sobie muszę poczuć, bo przez trzy dni gumy nie e, żyłem. Dobra, e, dzisiaj mamy, widzę, kolejny dzień kalendarza adwentowego i dzisiaj mamy taki rosyjski czołg. Dwulufowy. Dosyć mocny. No ale e, niestety no chyba w tym roku nic nie kupię z kalendarza adwentowego, no ze względu na to, że tu nie ma hajsu. A tu to co? O, misję Chucka Norrisa można sobie. Choinka. O właśnie, tu choinkę mogę sobie udekorować. To może to od razu zrobimy. Mogę to w sumie zrobić przed y, Wigilią, <laughs> ale no niestety, ale słuchajcie. Myślę, że może w tym roku, znaczy w tym co teraz będzie, będzie może lepsza atmosfera, no bo jak wiecie, koronawirus <laughs> i wszystkie plany nam w ogóle pokrzyżował. Tak więc myślę, że będzie teraz o wiele lepiej. O, kuchnia polowa. My sobie tutaj to ulepszymy o wiele lepiej. O, i to niech będzie. A instalacja do... Nowy poziom świątecznej atmosfery, fajnie. O! Dobra. Podwórko, co ja tu mogę dać? To. Lampiony i to. O. Dobra. E, plac, to czekajcie, bo tu chciałem te e, Chuck Norris. O, są misje. Misja nie, aha, dobra, okej. Start, no i tak. E, no i chyba ja tu muszę...
A, ja tu zniżki dostaję. Aha, no to fajnie, dobra. Te misje już się rozpoczęły, więc myślę, że już możemy zacząć. Ale czołgiem piątego poziomu, no to jest dwadzieścia pięć T P akurat. Czołg, który posiadam y, teraz akurat tego poziomu. No bo innych to nie mam. Mam tylko dwadzieścia pięć T P, który jest w tej chwili najlepszym czołgiem. Więc myślę, że tym czołgiem sobie pogramy. Y, jeszcze dzisiaj chyba zrobię recenzję tankietki, bo jak wiecie, była na kanale, ale się usunęła jakimś dziwnym trafem, więc myślę, że ją zrobię jeszcze raz. Dobra. Dobra, pociski odłamkowo burzące. No i jedziemy zaraz. Dobra, misje tu chyba już są aktywowane. Dobra. Aha, tam jest baza i to jest baza, którą ogólnie trzeba zdobyć. No ja tym czołgiem może nie pojadę, bo wiesz, to jest szybka śmierć w moim przypadku. Ja może tu pojadę bokiem, żeby mnie za szybko nie kropnęli. Oj. No i jeszcze dam chyba info nawet dzisiaj a propos Sylwestra i live'a, bo miał być live dwudziestego drugiego lub trzeciego grudnia, no ale ze względu takiego, że go nie zrobiłem, no bo braku czasu. No bo w te święta to y, u mnie w szkole troszeczkę mm, było za długo, bo w zasadzie dzień przed świętami mieliśmy tylko jeden dzień wolny, a już mogli darować te dwa dni, a tak to to kurde
Gąsienica uszkodzona!
y, było
Może się zerwać w każdej chwili!
naprawdę, no zapierdziel był totalny. Więc to też trzeba wziąć pod uwagę.
Gąsienica zerwana, stoimy!
Dobra, i zaraz ginę w najemnicie.
Trafienie w przedział amunicyjny.
No.
Straciliśmy część pocisków, ale nie doszło do eksplozji.
No, zgon jak ta lala, wiedziałem, że tak się stanie. Dobra, jeszcze to gówno Challenger mnie zniszczył, no nie, no świetnie. No i wracając do to, o czym mówiłem, no... No miałem nagrać, ale tak schodziło, no i zeszło, no bo w zasadzie no to czasu było bardzo mało, ile ja go miałem. Dopiero teraz w... We wtorek, nie, to w środę dokładnie, nie, we wtorek dokładnie wieczorem chyba dopiero normalność powróciła do mnie. Do domu, bo tak to musiałem lekcji pilnować, żeby tam odebrać do odpowiedniej godziny, no i tym się skończyło, że kurde nic nie nagrałem. A live miał być.
No ale niestety, no. Sorry, ale na pewno za rok będzie. I na pewno dotrzymam obietnicy, jeśli chodzi z pirotechniką o pierwszego sierpnia, bo w tym roku nie dotrzymałem, bo przez pewnych ludzi mi to yy, nie było, yy, jakby to powiedzieć, dozwolone. Przez pewnych ludzi nie mogłem tego zrobić, bo yy, niby uważali, że, do, że to się źle skończy, tylko że na swojej posesji można sobie odpalać pirotechnikę i w ogóle, więc nie mieli nic do gadania, no ale dobra, nie zrobiłem, bo jeszcze by się popłakali. Jeszcze może o, o, szpital był, bo to wiecie, jakie debile są nieraz. A co najgorsze, że poszukiwacz zabytków e, się też bał i też był po ich stronie, mimo że mówiłem, że to na swoim terenie zrobię, a oni nie, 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 nie. Kiedyś wam opowiem o tym. Dobra, gramy Niemcem, pancernika. Wreszcie teraz nie zginę jak ostatnio. No i nawet z C S jeden sześć, no. Nagrałem odcinek z, przy, chyba to, tak, dwudziestego trzeciego albo drugiego, nie, chyba to był trzeci, nagrałem odcinek z Bota. Nie, przepraszam, z C S A jeden sześć, tam z Global, z tym modem Global Offensive. Ale C S G O myślę, że też nagramy, więc Sylwestra spodziewajcie się, że na pewno będziemy grać w... No, co, kto będzie na pewno na live'ie? Marcin z kanału chyba y, Klamotny sto dwadzieścia pięć, on ma chyba taką nazwę, nie pamiętam, ale jeszcze podam w opisie. Albo w info w sprawie Sylwestra. Będzie Bogdan z mojej ekipy, czyli niedługo jakiego kanał Dirtex będzie miał na imię, no to niedługo on też będzie z nami. Będziemy grać na początku w C S A jeden sześć albo bowiem w Minecrafta chyba też. No a później piętnaście minut przed północą e, pojedziemy, pójdziemy tam do mnie na podwórko puszczać pirotechnikę, no bo wiecie, że e, nie można na przykład jak ktoś w bloku mieszka puszczać pirotechniki, tylko osoby, które mają podwórko i swoją prywatną posesję, bo jeśli na przykład mieszkamy w bloku i pójdziemy sobie puścić y, fajerwerki, jak nas policja złapie albo straż miejska, no to mamy nie, nie fajnie, bo płacimy mandat. A całe szczęście, że, mam, że ja mam prywatną posesję, więc mogę sobie pozwolić na puszczenie pirotechniki zresztą dzisiaj, ale myślę, że naj, na, największa szansa to jutro. Pojadę kupić jakąś pirotechnikę, powiem, że to siedmiu dych tam się zaopatrzy w jakieś petardy, rakietki i tym podobne. Bo też hajsu za dużo nie chcę wywalać, bo no nie mam aż tak dużo pieniążków. Chciałem sobie jakąś technikę do A S G właśnie porządną kupić.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
O, siedem T P jedzie. Nasz czołg. O, właśnie go zniszczyłem.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
No, siedem T P ma dosyć dobry pancerz. No widzicie, całą serię w niego musiałem wpakować i kolejną i dopiero padł. Oj.
To musiał poczuć.
Ja? Yy. Powoli podjedziemy i go zaraz dokończymy. Został. Dobra, niech się podładują pociski. Żeby można było walić nadal.
Radio uszkodzone! Tracimy łączność!
No, może radio naprawię, bo jak radio pada, to już nie jest dobrze, bo ja nie dostaję komunikatu wtedy.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
O, i ta gąsienica padła.
Weszło jak w masło! Przeciwnik oberwał! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
No, trzeba się wycofywać. Aha, tylko ten czołg został, dobra. Niech on tu podjedzie, to mu zaraz wpakujemy amunicję.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło.
Dobra, wycofujemy się.
Przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili.
Nie, trzeba się już wycofać, bo to nie ma sensu.
To musiał poczuć. Weszło jak w masło! Przeciwnik oberwał! To musiał poczuć.
Czekajcie chwilę.
Straciliśmy moc w silniku! Czołg zniszczony!
Dobra, wracam do odcinka, bo mama mnie poprosiła, bo tam miała problem z telefonem, ale dobra. Ale... No i już widzę, zostałem zniszczony, więc niedobrze. Dobra. Fajnie. Dobra, trzeba wyjść, ale, już, ale zniszczyliśmy jeden czołg i tam chyba z trzy żeśmy dobrze uszkodzili tak porządnie, więc myślę, że jest dobrze. Dobra.
Jeszcze, jeszcze jest w bitwie, dobra. siedem T P, aha, tu już materiał eksploatacyjny mu dodam, to myślę, że ja bym mu dał e, małą apteczkę, bo on akurat na uszkodzenia nie jest taki bardzo podatny i tak go łatwo nie jest zniszczyć. Dobra, e, tym sobie może zagramy, bo tutaj to... A, ten to mogę zbadać? Nie. Jest pojazd kolekcjonerski, więc... A i tak nie muszę, nie chce mi się badać, bo widzę, że gówniana armata jest. I tak mam lepszą wieżę, więc no, to się nie opłaca. To mogę zbadać? Nie, i się nie będę badał. Dobra. Wiecie co, słuchajcie, chyba zakończę ten odcinek na tych dwóch misjach, bo jeszcze chciałem coś innego dla was nagrać, bo... E, no bo stale to, to World of Tanks to może się komuś znudzić, albo niektórym z was, więc myślę, że nagram coś jeszcze innego. Chyba C S a teraz może nagram, albo jedną gierkę, którą ostatnio fajną pobrałem, więc zobaczę. Dobra. Słuchajcie, ja kończę i jutro spodziewajcie się kolejnego odcinka z World of Tanks, bo no to ja będę codziennie je próbował wypuszczać. Tak więc yy, będą codziennie, więc proszę się nie martwić. No za rok na pewno będzie co, każdego dnia kalendarz adwentowy, bo myślę, że takiego zapierdzielu nie będzie. No bo w tym roku no to wyjątkowo, no sami widzicie, koronawirus i to w ogóle dramat. Więc co się dziwić. Dobra, myślę, że miło było. Ja jeszcze muszę odcinek taki informacyjny zrobić o Sylwestrze, który będzie, bo będą fajne rzeczy i będzie można wygrać coś nawet. Dobra, ja nie przedłużam, tylko kończę, a więc do zobaczenia. Cześć.